Hej, hej! Witam Was pięknie! Ale ślicznie wyglądacie! Widzę, że się już przygotowaliście do tańca, a ja mam na imię Panna Baletka. Wiemy dlaczego? No właśnie, bo noszę baletki. Słuchajcie, uwielbiam tańczyć i mam nadzieję, że Wy też. Dzisiaj będziemy tańczyć przepiękny taniec do piosenki Rytm i melodia. Będę pokazywała teraz Wam kroczki, które będą w tej piosence. Ale chciałabym się Was zapytać, co to takiego jest rytm? Jak myślicie? No bo będziemy tańczyć do piosenki Rytm i melodia. No właśnie, co my w piosence mamy? Jest parę rzeczy bardzo ważnych. To jest rytm, wiadomo, już zapamiętamy, melodia, słowa piosenki, no właśnie, bo jak pani śpiewa, no to my słyszymy słowa i te słowa będą naszą myślą przewodnią dzisiaj. To znaczy, że to, co pani będzie śpiewała, my będziemy powtarzać i wtedy będziemy mogli dobrze zapamiętać wszystkie kroki. Bo przy tym, że tańczymy, to też musimy wiedzieć i słyszeć, do czego my tańczymy. I dzisiaj tak będziemy robić. Jest to bardzo ciekawa rzecz. Uwaga! Pierwszy kroczek, który będzie na samym początku, to jest nóżki szeroko. Zginamy kolanka, tak jak było poprzednio. I teraz uwaga! Przechodzimy na jedną nóżkę na boczek. Pięknie. A teraz na drugą. Super. I bujamy i w jedną, i w drugą stronę. Ślicznie. A jak się nazywa zgięcie kolanek w tańcu? Kto wie? Jak to się nazywa? Hop! Jak to się nazywa? To ja wam podpowiem. Plie. No właśnie, jakie piękne słowo. Plie. Uwaga, robimy plie. 3, 4. Plie. Przechodzimy na jedną stronę, teraz na drugą stronę. I bujamy, aż zacznie pani śpiewać. A jak zacznie nasza pani śpiewać, To uwaga, pokazujemy paluszek i robimy piękne rondo przed siebie dookoła. Ślicznie. Druga rączka, paluszek. Pięknie się wychylamy i pokazujemy dookoła. Ślicznie. Pięknie Wam wyszło. Połączmy te dwa elementy. Plie. Bujamy na jedną i na drugą stronę. Ślicznie. Bardzo ładnie. Bardzo dobrze. Uwaga, zatrzymujemy się. Stajemy. Paluszek. Lecimy, lecimy, lecimy dookoła. Bardzo ładnie. Druga rączka. Lecimy, lecimy, lecimy dookoła. Dodajemy marsz. Kolana idą wysoko. Pięknie. Do góry podnosimy nóżki. Maszerujemy w miejscu. Zobaczcie, jakie to śmieszne. Idziemy w miejscu. Pięknie. Wysoko idą kolanka. Bardzo nam pięknie wyszło. To chyba nie jest takie trudne podnosić nóżki do góry. A teraz robimy paluszek do przodu i pokazujemy. Nie, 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 nie. Bardzo dobrze. Świetnie. Udało się. Cyk, cyk. Teraz mamy trudniejszy krok. Musimy obie rączki zamknąć na sobie. Zobaczcie. Przytulić się mocno do siebie. Bardzo dobrze. I teraz jak się już przytuliliśmy, to kręcimy na jedną i na drugą stronę. Pięknie. Bardzo dobrze. Dajemy teraz po przytulaniu rączki do siebie i robimy hop, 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 hop. Umiemy już przerzucić ciężar ciała z jednej strony na drugą i dodaliśmy rączki. Bardzo dobrze. Każde dziecko ma dobre serduszko. I łapiemy nasze serduszko i pokazujemy nasze serduszko, jak bije mocno, mocno, mocno i pięknie wypuszczamy. Super! Bardzo dobrze Wam poszło. Powtórzmy wszystko po kolei dla pamięci. Plie, bujamy, świetnie, bujamy, bardzo dobrze. Za chwileczkę staniemy. Uwaga, stajemy. Paluszek.
Kręcimy rondo dookoła. Świetnie! Druga rączka. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. Super! Śmieszny marsz w miejscu. Dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Uwaga! Paluszek. Kręci, kręci, kręci paluszek. Bardzo dobrze. Łapiemy i przytulamy siebie mocno. Kręcimy, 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 kręcimy. Pięknie! Ekstra! I co teraz było? Łapeczki, łapeczki. Bardzo dobrze. I na końcu nasze piękne serca. Uwaga! Serduszko, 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 serduszko. Otwieramy. Wow! Całą zwrotkę zrobiliśmy. Naprawdę, jesteśmy już bardzo, bardzo daleko. A teraz robimy refren. Uwaga! Przygotujcie się na bardzo fajny krok ręką. Uwaga! Fala. Nurkujemy, wypływamy. Nurkujemy, wypływamy. Nurkujemy, wypływamy. Świetnie! To się nazywa wave, ale to dopiero jak będziecie starsi. A teraz nazywamy to falą. Uwaga! Płynie fala. Nurkuje, wypływa, nurkuje, wypływa, nurkuje, wypływa. Świetnie! Bardzo dobrze poszło. Zróbmy to jeszcze raz. 3, 4. Raz, 2, 3, 4. I druga. Raz, 2, 3, 4. Ekstra. Jak ktoś jest mocny, to pokazujemy tak. A jak ktoś jest łagodny, to pokazujemy tak. I to są następne kroki. Uwaga, połączmy je z falą. Zaczynamy od fali. Uwaga, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. I raz, 2, 3, 4. Mocny i łagodna. O, jak bardzo to ładnie wygląda. Jesteście śliczni. Super! Uwaga! Jedziemy dalej. On taki mocny, ona łagodna. Paluszek, nie przechodź obok nich bez podania ręki. I podajemy łapki. Cóż warte życie jest bez piosenki? I tu udajemy, że mamy słuchawki na uszach i słuchamy muzykę. Cały refren już prawie umiemy. Uwaga, spróbujmy sobie go przypomnieć. Fala.
Raz, dwa, trzy, cztery. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery. On taki mocny. Piękne rączki tutaj, tak. I ona jest łagodna, takie delikatne. Nie przechodź obok nich bez podania ręki. Ślicznie. I podnosimy rączki. Cóż warte życie jest? Słuchawki. Bez piosenki. Ekstra. Dzisiaj będzie dużo elementów. Jak mamy słowo można zajadać się ciastkami, no to my robimy takie coś. Dajemy łapki na brzuszek i zajadamy się ciastkami. Można zajadać się ciastkami. I teraz dajemy taki paluszek nasz mądry. I wydawać forsę od naciuchy. Lecz bez muzyki to, kochani, świat byłby smutny oraz głuchy. I to chyba jest bardzo proste, tak? Spróbujmy sobie zrobić jeszcze raz zajadanie ciastkami. Lubimy ciastka, masujemy się po brzuszku. Bardzo dobrze. Paluszek wyrzucamy. Tak, wydawać forsę na ciuchy to nie jest fajna sprawa do końca, tak naprawdę, bo najważniejsza jest pasja, czyli muzyka, taniec i wszystkie rzeczy, które nas interesują. Uwaga! Łapki, smutek i świat byłby głuchy. Pokazujemy na uszka. Już prawie mamy całą piosenkę. Przytulamy się, powtórka. Tak. I teraz po tej powtórce łapki idą do góry i machamy pięknie nad głową rączkami. Ślicznie, bardzo ładnie. No i mamy wszystkie elementy powtórzone. No to teraz spróbujemy zatańczyć z muzyką. Uwaga! Pierwsze było plie, przypominam. Paluszek.
Opowiadania o miłości są zwykle wszystkie takie same.
Drugi. Marsz.
Jeżeli cię to bardzo złości,
Paluszek.
Nie słuchaj, bo ja nie przestanę, bo można kochać babcię i wujka, papugę w kropki i jej krzyki, a w sercu na dnie mieć prócz tego zwyczajną miłość do muzyki.
Przytulamy. Łapki. Serduszko. I otwieramy. Fala.
Rytm i melodia, rytm i melodia, on taki mocny, ona łagodna.
Łapki. Łagodna.
Nie przechodź obok nich bez podania ręki.
Super. Bez podania ręki.
Cóż warte życie jest bez piosenki.
Słuchajcie. Fala.
Rytm i melodia, rytm i melodia, on taki mocny, ona łagodna. Nie przechodź obok nich bez podania ręki. Cóż warte życie jest bez piosenki.
Plie i od początku brawo, ale dużo zapamiętaliście. Super. Pamiętamy ciastkami, zajadamy się ciastkami za chwilę.
Można zajadać się ciastkami, wydawać forsę od na ciuchy.
Marsz.
Lecz bez muzyki to, kochani, świat byłby smutny oraz głuchy. Bo można kochać mamę i tatę lub góry, morze, nieba błękit, a w sercu na dnie mieć prócz tego zwyczajną miłość do piosenki.
Serce.
Rytm i melodia, rytm i melodia, on taki mocny, ona łagodna.
Fala.
Nie przechodź obok nich bez podania ręki. Cóż warte życie jest bez piosenki. Rytm i melodia, rytm i melodia, on taki mocny, ona łagodna. Nie przechodź obok nich bez podania ręki. Cóż warte życie jest bez piosenki.
Plie. Pozycja pierwsza.
I piękny ukłon. Ach, ach, ale mi się podobało. Super! Możecie sobie powtarzać ten filmik teraz częściej i na pewno nauczycie się tej piosenki i tego tańca na pamięć. Bo po pierwszym razie jeszcze nikt tak naprawdę wszystkiego nie wiedział. Trzeba powtarzać. Dopiero jak się powtarza, to się wtedy wszystko wie, bo od razu się nie wie, dlatego się uczymy. I o to chodzi. Więc jeżeli czegoś teraz nie pamiętacie, to się nie martwcie, to jest zupełnie normalne. Pamiętamy nasze wyzwanie, nasz konkurs na mistrza numer 2. Uwaga! Stajemy w naszej pierwszej pozycji, która była w poprzednim filmiku. Będziemy mieć balonik. I teraz będzie dodatkowa rzecz do zrobienia. Już pokazuję. Przypomnijmy, jak to było. Stópki na zewnątrz, jak skrzydła motylka. Ślicznie. Nóżki razem, pięty razem, a paluszki jak skrzydełka motylka są na zewnątrz. Proste plecki, ramionka opuszczone. Trzymaliśmy balon bardzo delikatny, żeby nie pękł. Musimy pilnować, żeby go nie ściskać. Ja mam taki okrągły balon i nie ściskam go, żeby mi nie pękł. Uwaga! Do tego próbujemy teraz stanąć na paluszkach. Trzymamy balonik, trzymamy na paluszkach. Ślicznie. I uwaga, podnosimy nasz balon do góry. Ślicznie. Trzymamy. Uf, oddech. Bardzo dobrze. Teraz spróbujmy na liczenie, żeby zdobyć mistrza numer 2. Rodzice już, mam nadzieję, są przygotowani. Uwaga! Pozycja. Plecy proste, ramiona opuszczone, balon przygotowany. Uwaga! Idziemy do góry i podnosimy balon. 3, 4. I raz, dwa, rączki w górze. 3, brawo, zwycięstwo, udało się, pięknie. Gratuluję Wam wszystkim tego, że tańczycie i ćwiczycie razem ze mną, żeby być mistrzami. Dla mnie już wygraliście wszystko. Do zobaczenia, pa!